Krytyka. Krytyka literacka ma swoje funkcje. Musi mówić o konkretnym utworze i jego autorze. Musi dawać znać o przekonaniach recenzenta. I tutaj wchodzi tak zwana funkcja wartościująca, czy to jest dobre dzieło, czy niedobre dzieło. Zawiera odwołania do faktów życia literackiego, czyli do tego, co właściwie dzieje się w świecie literackim, w gatunku, w fandomie i całych kombinacjach. Musi zawierać zdania krytyczne, ma mieć funkcję metatekstową i metakrytyczną, czyli być jakby nośnikiem pomiędzy jednym a drugim. I tak, co do jedynki, konkretny utwór, ale też dzieło, gatunek, nurt, kompozycja. E, dawanie znania o przekonaniach recenzenta polega przede wszystkim na wartościowaniu w kontekście, tylko że jeżeli ma coś dawać znać o przekonaniach recenzenta, to recenzent musi być chociaż trochę oczytany. Zawiera odwołania do faktów życia literackiego, no bo wszystko teraz już możemy sobie wygooglać. Recenzja może rozwijać albo rozbijać daną kulturę literacką. Stąd mamy albo te pozytywne, albo te krytyczne. Ma mieć zdania krytyczne, ponieważ recenzja będzie coś takim, czymś takim jak surogat repliki czytelniczej. Czyli będzie odpowiadać to, co czytelnicy mogliby odpowiedzieć autorowi, których autor no, faktycznie nie jest w stanie poza spotkaniem zapytać. I funkcja metatekstualna jest też przewodnikiem, który uwzględnia wartość reklamy, ponieważ każda recenzja, czy ona jest dobra, czy zła, jest formą reklamy danego dzieła. Bo jednak ktoś kupił tą książkę, albo ją dostał, sięgnął po nią i ją przeczytał.
Krytyka literacka, bo na tej się może skupmy. To jak odpalicie sobie Google'a, to pierwsze, co wam się wyświetli, że krytyka literacka jest działalnością intelektualną.
Zacznijmy od testu na pseudorecenzentkę, czy jak to się teraz nazywa?
Bookstagramerki?
Bookstagramerki. Anglicyzacja języka jest całkiem zabawna, ale mam wrażenie, że nasze recenzje zaczęły zamieniać się w takie korposzczurowe wypowiedzi.
Anglicyzmy to jest nic. Tam jest taka infantylizacja języka, bo oni czytają książeczki, gdzie są bohaterki takie niu, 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 kochaniutkie i cudowne. To jest chyba jeszcze gorsze.
E, możecie sprawdzić, moi państwo, czy jesteście typem pseudorecenzenta, czyli człowieka, który no, mógłby tego po prostu nie robić. Pierwszy punkt. Bijesz rekordy czytelnictwa, czytając siedem książek rocznie. Tak sprawdziłem, ile się w roku czyta książek w Polsce. E, ale nie słyszałaś ani o Barańczaku, ani o Sobolewskiej. Albo nie słyszałeś. Chociaż to też jest wiele znaczące, że większość recenzentów to jednak są kobiety. Co też definiuje to, co tak naprawdę będzie recenzowane. Ponieważ, punkt drugi, czytasz jeden gatunek literacki. Czyżby romanse?
Na pięciu stronach recenzenckich, na które znalazłem, dziewięćdziesiąt procent książek to są romansidła.
Ale to też jest kwestia tego, że wydawnictwa bardzo często właśnie romanse rozsyłają, bo jadą na tych romansach i to się sprzedaje, dlatego jest ich więcej. Ale to nam pociąga kolejne jakby pytanie, czy jesteś sfrustrowaną nastolatką? Bądź nastolatkiem, chociaż może mniej. Której wydaje się, że wydawnictwa naprawdę nie robią nic innego, tylko wysyłają te darmowe książki?
Znaczy, czasami mam wrażenie, czytając niektóre z tych książek, że rzeczywiście nie robią nic innego. Ani korekty, ani redakcji, ani nawet pomysłu. Ale okej, dobra. A to ja dowalę się tutaj do drugiej kwestii. Uważasz, że wiesz lepiej, bo twoje dwudziestoparoletnie doświadczenie, twoje traumatyczne przeżycia, które w sumie wpisują się w kanwę każdego nastolatka i twoje bardzo oparte na faktach tego dwudziestoparoletniego doświadczenia życiowego opinie są ważne i potrafią powiedzieć coś mądrego.
No tak. Kolejny aspekt. Robisz miliony zdjęć na Instagramie. Już pomijam fakt, że ktoś kiedyś rzucił tekstem, że te zdjęcia muszą być w tej samej stylistyce, więc one w zasadzie niczym się od siebie nie różnią.
Zwłaszcza jeżeli czytasz jeden gatunek, bo wtedy nawet okładki nie jesteś w stanie zbytnio odróżnić jednej od drugiej. To była bodajże rozmowa z Martą Motyl, że wszystkie te książki typu romansy i erotyki to jest stylistyka Greya. Tak jak plakat Greya filmowy, to jest dokładnie to samo. Czarny, szary, jakiś kawałek czerwonego, zawsze jakieś niby nagie ciało i tak dalej.
Nie, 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 nie. Czarny i czerwony to jest ewidentnie zmierzch, no ale przecież od tego wszystko się zaczęło. Kolejne pytanie. Nie potrafisz poprawnie stworzyć zdania w języku polskim, a przecinki są tylko po to, żeby przeszkadzać? Bo w zasadzie jak czytam te wszystkie opinie, bo to nawet nie recenzje, ale te instagramowe opinie, trudno wyłapać jakikolwiek sens, bo przecinków brak, kropek brak, wielokropek nie istnieje, tak samo jak średnik.
Znaczy ja ostatnio znalazłem stronę, która dumnie nauczyła się oznaczania tytułów w recenzjach, bo masz te headliny i tak dalej. Używają tego. Wygląda to tragicznie, bo to, że ktoś się nauczy czegoś używać, pod tytułem przeczytał gdzieś, że trzeba to stosować, bo wtedy łatwiej się wyszukują te rzeczy. Fajnie. Szkoda, że można też to edytorsko ładnie zrobić, żeby to nie było pół zdania ucięte na wielkim foncie pogrubionym, a reszta tego zdania idzie dalej w tekście normalnym. Niepoprawnie używasz wielokropka.
Wiesz, no tutaj to się pojawia pytanie, czy wiesz, ile kropek ma wielokropek, tak? Bo nie sześć, moi drodzy, zasadniczo tylko trzy.
Paszet uważał, że jeżeli stawiasz więcej niż jeden wykrzyknik, to jest coś z tobą nie tak. Dwa jeszcze okej, bo czasami są sytuacje, które tak, ale przy trzech to jest już choroba psychiczna. Podobnie jest z wielokropkiem. Nie potrafisz odróżnić przynajmniej od bynajmniej. Zachęcamy do googlowania. Ten kanał ma poszerzać wiedzę, no ale jakąś wiedzę trzeba mieć najpierw, żeby ją poszerzyć.
Kolejne pytanie, i to jest dowcip z moich ostatnich zajęć. Mylisz Gomułkę z Gombrowiczem. Tak można wstawić plakat z cytatem z Gomułki, podpisując go Gombrowicz. Papier przyjmie wszystko, tylko dlaczego?
A pisząc ym, recenzję, załóżmy, że jest to recenzja. Przede wszystkim masz gdzieś źródło, historię. Nie masz zielonego pojęcia o kulturze kraju, o którym piszesz.
Znaczy, to jest wynik pisania na przykład y, przez, to najlepiej widać na pisaniu przez zachodnich autorów o Japonii. Wszystkie te książki piszą się w jedną kanwę, wszystkie mają dokładnie tą samą stylistykę i topikę. Mogą to pisać ludzie, którzy tam mieszkają, mogą to pisać ludzie, którzy tam przebywają, ale oni wszyscy będzie, będą się do tego samego odwoływać. Fajnym elementem są te książki, które rzeczywiście piszą ludzie ogarnięci z filozofią, którzy trochę o filozofii wschodu wiedzą i na przykład potrafią udokumentować, skąd się biorą pewne zachowania. To jest bardzo przyjemne. Ale na przykład dobija mnie to, że autor definiujący się jako reporter pisze książkę o Japonii, nie mając na przykład w ogóle w głowie ani filozofii zen, ani nie, nie sprawdzając czegoś takiego jak Bushido. Kolejna kwestia. Nie wiesz, gdzie wstawić notę redakcyjną.
No bo jakby nie było, pisząc recenzję, nota redakcyjna naprawdę nie jest najważniejszym punktem programu. To po twojej recenzji, którą napiszesz i którą teoretycznie zachęcisz do przeczytania danej książki, możesz na samym końcu wbić tytuł, autora, wydawnictwo, rok i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę na samym początku nie jest potrzebne.
To jest też dowód, moim zdaniem, dlaczego pseudo-recenzentki nie piszą lepiej. Bo to definicyjnie jest już informacja na samym początku. Nawet tego nie czytaj, to są bzdety. Weź od razu zajrzyj do książki. Bo okazuje się, że ta nota redakcyjna jest ważniejsza momentami niż ta opinia, która często jest osadzona nie wiadomo na czym.
Wiesz, no, bo wtedy się okazuje, że ta nota redakcyjna jest jedynym, jedyną sensowną informacją, jaka jest zawarta na danej stronie. No i nie da się od tego uciec. Najczęściej w recenzji używasz osobiście i w zasadzie zamiast recenzji tworzysz swoją własną, osobistą sesję terapeutyczną.
Ja to kocham po prostu. Już o tym rozmawialiśmy. Jeżeli widzę, moim, do, moim zdaniem i moim doświadczeniem od laseczki, nie wiem, faceci jakoś tak częściej piszą w jakiejś kanwie, ale...
Wiesz, faceci przede wszystkim są analityczni. Oni idą od punktu A do punktu B, docierają do końca. A laski płyną po morzu własnych przemyśleń.
Tylko żeby to jeszcze były przemyślenia, bo to osobiście potem kończy się na tym, że ktoś recenzując jakąś książkę kończy od miałam podobną sytuację i czytasz, że to jest ostry erotyk, bez, czy bezpruderyjny, czy jakkolwiek to się teraz nie nazywa i stwierdzasz, okej, dobra, kim jesteś? Chyba w sumie nie chcę cię poznać osobiście, bo jeżeli laska na kartach powieści, bohaterka, przeżywa jeden, jeden seks za drugim seksem w ciągu pierwszych dwudziestu minut swoj, swojego dnia pracy, no to stwierdzam, okej, rozumiem, czyli też jesteś, y, zawodowo zajmujesz się seksem, tak? No bo to inaczej nie ma sensu, tak?
I oczywiście są kwiatki pod tytułem wszyscy recenzenci stwierdzają, że każda z tych książek wyłamuje się poza utarte ramy i schematy. Czyli wracamy do tematu, czytasz siedem książek rocznie i w sumie nie masz pojęcia, jak wyglądają utarte schematy i ramy danego gatunku.
Wiesz, myślę, że warto byłoby zauważyć, to już wcześniej chyba też o tym mówiliśmy, że od tego jest gatunek, określenie gatunku, że, że jest w jakimś gatunku, dlatego że wpisuje się w pewien schemat. I w zasadzie twierdzenie, że wyłamuje się schematycznie z gatunku, nie wiem, załóżmy, odpuśćmy te romanse, ale załóżmy, że wyłamuje się z gatunku kryminał. Czyli co? Czyli już nie jest kryminałem, jest czymś innym. Warto byłoby to zauważyć, nie?
Znaczy, i to jest zabawa pod tym, wyłamuje się z gatunku, będąc właściwie gatunkiem. No, <laughs> oczywiście, yy, krytyka zwykle jest subiektywna, ale można ją odpowiednio zobiektywizować. Są trzy typy zdań, które występują w tekstach krytycznych. Zdania deskryptywne, zdania interpretacyjne i zdania wartościujące. I te zdania deskryptywne to są tak naprawdę obiektywizujące informacje dotyczące dzieła. Jest gatunkowo czymś tam, bo coś tam, coś tam. Dopiero potem jest interpretacja jako taka, a na koniec wartościowanie, czyli co to dzieło wnosi i dlaczego jest ważne. To można zestawiać je z innymi i tak dalej. I to wszystko może być wbrew pozorom bardzo obiektywne. Ale momentami, jak czytam w niektórych tekstach dotyczących krytyki i czytam o tekstach ludzi młodych, którzy no, z krytyką mają doświadczenia pod tytułem dla nich krytyka jest komentarzem na, komentarzem na ich Instagramie.
Nie, nie, to jest już ten pułap społeczeństwa, gdzie krytyka jest hejtem.
Czyli dalej wracamy do komentarza na Instagramie. Tak, i jak czytam takie kwiatki jak, oczywiście krytyka jest czyjąś subiektywną opinią i nie musi w żaden sposób wpasowywać się w moje ideały i poglądy. No nie. No przykro mi, nie. Krytyka może i być subiektywną opinią, ale ona wpasowuje się w ideały i poglądy ludzi, którzy są oczytani w danym gatunku. No to jeżeli jesteś autorem i masz problem z tym, że ktoś cię krytykuje, to przestań pisać. Do diabła ciężkiego.
Wiesz, bo to jest problem, jeżeli chodzi o autorów, pomijając tutaj w tym momencie trochę recenzentów. No warto byłoby przeczytać coś jeszcze oprócz własnego tekstu. No i to jest kolejny problem, ale to już też kolejny temat, tak?
Znaczy nie, no to też tyczy się pseudorecenzentów, bo wiele, wiele dzieciaków poddaje się w momencie, jak autor śmie im powiedzieć, że on się z nimi nie zgadza i zaczyna ich jechać na spotkanie. Osobiście jestem, jestem dumny z tego, co napisałem, mogę to obronić, tak? Jeżeli się wycofujesz ze swojego zdania, to znaczy, że co, nie było ono prawdziwe, to po co o nim pisałeś?
Wiesz, to jest y, tego typu sytuacja, kiedy piszesz bzdety, na poparcie których nie masz absolutnie żadnego argumentu. Bo możesz iść w zaparte, ale skądś ci się to wzięło? Coś przeczytałeś albo dotarłeś do jakiejś informacji i na podstawie tego tworzysz swoją opinię, tak? Więc no, masz argument, no to nie bój, nie bój się go użyć.
Tak. E, kolejną rzeczą do argumentacji. Nigdy nie zwracasz uwagi na okładkę książki. Oceniasz nie tylko autora, ale i wydanie. I nie zwracając uwagi na okładkę, no to robisz krzywdę nie tylko sobie, ale i wydawnictwu, bo ktoś to zaprojektował w jakiś sposób. I często jest to przykład tego, że no niektórzy ludzie nie potrafią nic projektować. W fantastyce jest to fajnie widoczne, w fantastyce krytyka żyła w latach dziewięćdziesiątych i momentami był standard tego, że na każdej okładce była roznegliżowana pani wiecznie w pozie ratuj mnie rycerzu i półnagi barbarzyńca umieśniony. A gdzieś tam w tle były smoki.
Wiesz, no z okładkami żałuję, że naprawdę nie mówi się o tym, ale nie dość, że okładki bardzo często są nieadekwatne do tekstu w środku. To nikt niestety, ale się też nie czepia tytułów, które hmm, są jeszcze bardziej czasami nieadekwatne niż okładki.
No bo jakoś trzeba to nazwać, tak? I to się zaczynają problemy. Często ludzie najpierw stwierdzają, napiszę książkę, będzie się nazywać tak i dalej idą. I okazuje się, że ten tytuł początkowy nie ma nic wspólnego. Jak jest z pracami magisterskimi? Jak jest z każdym tekstem, który piszesz? Twój tytuł zmienia się średnio raz na tydzień. Jeżeli się nie zmienia, znaczy, że źle robisz swoją pracę.
Nie, nie, ja jestem cwana, tytuł piszę na końcu.
Tak jak wstęp. Kolejna rzecz. Yy, nikomu nie dajesz do przeczytania wcześniej swojej recenzji. Absolutnie nikogo. Nie pytasz się, nie wiem, znajomych ludzi, co sądzą o, o tym, co napisałaś. Żeby, wiesz, mieć jakiś pogląd na sytuację. A jak już ktoś ci wysyła twoją, wykonuje ciężką pracę korektora i poprawia ci to, robiąc ci przy okazji redakcję i czepiając się każdego elementu i szczegółu, zamiast wziąć dupę w troki i zacząć robić notatki z tego, co jest nie tak i żeby się poprawiać lub dyskutować, stwierdzasz, okej, po czym i tak puszczasz swoją, bo joj, bo ktoś mnie skrytykował. Jako recenzent musisz mieć twardy tyłek i umieć przyznać się do błędu, a także umieć znieść falę krytyki, jeżeli napiszesz coś nie tak, jakby się ktoś sobie tego życzył. Na tym polega recenzja przecież, tak?
Dobra krytyka dźwignią rozwoju. Nie da się inaczej. No, sorry, nie jesteś w stanie wyłapać swoich błędów. Nie jesteś w stanie wyłapać, gdzie brakuje ci przecinków. Możesz czytać swój tekst pięćdziesiąt razy, nadal będą w nim błędy, jak dasz to komuś z ulicy za przeproszeniem. I ktoś to przeczyta, wyłapie naprawdę więcej i, i zdecydowanie na tym skorzystasz, ale to trzeba zauważyć.
Kolejną rzeczą jest lejmotyw, który się pojawia w każdej recenzji. Zawsze polecam. Recenzja jest krytyczna, jedzie po autorze, po książce, po tekście, po okładce, jak po mokrym psie. Bez dyskusji, bez nawet grama zająknięcia. Rąbie tego, tego autora kotka z tymi wielkimi oczami na prawo, na lewo i nie ma żadnego problemu z tym, że robi to ostro i bez żadnego dziękuję, bo co? Na końcu zawsze piszę, polecam przeczytać.
Wiesz, ja to zazwyczaj mam tak, że jak ktoś się ze mną strasznie kłóci, Mówię do takich ludzi, że no przeczytajcie, sami się przekonacie, ale to jakby nie wycofuję się ze swojej recenzji krytycznej na zasadzie no było źle, ale w sumie przeczytajcie, tak?
Jak to zrobić? Jeżeli zmieniło twoje zdanie końcówka, to napisz to na początku, że wydawało ci się, że to będzie straszne, ale okazało się niezłe. Bo wtedy chociaż wiesz, co czytasz, że będzie ten element straszny i potem powiesz o czymś dobrym w tej książce, bo to jest ważne, tak?
A ile jest takich recenzji, gdzie jest punktowane wszystko źle, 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 nie ma ani jednego elementu dobrego, po czym nagle, no w sumie polecam.
Żeby sobie lepiej sprawdzić, czy jesteś pseudorecenzentem lub pseudorecenzentką.
Nie, nie, poczekaj, czekaj, czekaj, bo jeszcze jest kwestia polecania debiutów. Ja się spotkałam z taką sytuacją, gdzie dziewczyna do mnie napisała, że, że trzeba autorce wybaczyć, bo to był jej debiut literacki i ona miała prawo nie napisać tego dobrze. Po pierwsze, jak nie napisała tego dobrze, to gdzie jest wydawnictwo, jej w zasadzie redaktor, który powiedział, wiesz co, popracuj nad tą książką i nie będziemy tego wydawać. No po co? A po drugie, argument w stylu kup, bo wszyscy kupują, albo czytaj, bo może jest słabe, ale następne może będzie lepsze, wcale mnie nie przekonuje.
Tak, debiuty w większości są słabe. To są zwykle, naprawdę rzadko trafia się osoba, która na debiucie robi szał. Trafiają się, nie mówię, że nie. Dukaj ze Złotą Galerą przecież popłynął. Książka, która debiutem zdmuchnęła wszystko właściwie. I naprawdę był szał, okej, ale to są ewenementy. Często te debiuty nie są najlepiej dopracowane, no bo to jest debiut. Tylko że debiut polega na tym, że dla mnie, że piszesz minimum sto tekstów wcześniej, które zostały odrzucone i ten sto pierwszy, dwieście pierwszy, trzysta pierwszy jest znośny. Ale wtedy, dobra, okej, pracujesz, jasne, to nie jest ideał, ale coś w tym cholera jest. A nie, to jest słaba książka, ale to jest debiut. No to co? To po cholerę w ogóle y, mamy wydawnictwa. Niech od razu państwo wydaje wszystko, co leci hurtem.
Nie no, słuchaj, kredycik i self-publishing, no na jedno wyjdzie, no.
Kolejną rzeczą, żeby sobie sprawdzić, czy masz mentalność pseudorecenzenta, są kwiatki wyciągnięte z recenzji, za które dziękujemy. Dziękujemy serdecznie za cały warsztat i całą, cały research, który musieliśmy zrobić. Jednemu z, jak twierdzą jego autorzy, największych portali internetowych z recenzjami. Bo uważam, że jest to hit. Warto sobie zobaczyć, jak tego nie robić na tym przykładzie. Kwiatki. Wszystko zostało poprawnie napisane i jakby faktycznie było. Tak, brak logiki w tym zdaniu też faktycznie jest.
Wiesz, to taka, <clears throat> jakby to powiedzieć, ale że masło na pewno jest maślane?
No jest. Znaczy, sama nazwa tego portalu już ci powinna powiedzieć, że jest problem mentalny. No, nie wiem, czy z czymkolwiek jeszcze do, dodanie elementu książkowego na początku, no, nie ratuje sytuacji.
Okej, tak, teoretycznie możemy się bawić w pozytywne nacechowanie negatywnego, pejoratywnego znaczenia. No i co z tego? Co to zmienia, jak i tak to pejoratywne wchodzi pierwsze, tak? Przez całą powieść nie towarzyszyła mi żadna atmosfera.
Towarzyszyła ci. No przecież nad ziemią co jest? No atmosfera, no jak cię nie rusza, nie wiem. W ogóle atmosfera w książce, można coś takiego powiedzieć?
Na sali panowała podniosła atmosfera. Dałoby się to obronić, ale nie we wszystkim. Ale w książce, przez całą książkę nie, nie towarzyszy ci atmosfera, to... Hmm. Rozumiem klimat, że nie, nie zbudowany jest odpowiedni klimat, nie ma odpowiedniego... Yy...
Tak, i ja, ja ci się tu wtrącę. Ja bardzo proszę. Jest coś takiego jak słownik synonimów. Wyrzuci to! Naprawdę znajdziecie lepsze słowo. Atmosfera. Oż kurde.
Okej, dalej. Sporo się o tym mówiło, chociaż nie każdy patrzył jeszcze na to realnie albo chociaż poważnie. To co? Właściwie to sporo się z tego śmiano, tak? Ze zdania wynika, że właściwie to sporo było na ten temat y, dowcipów, żartów czy prześmiewczych komentarzy, ale niczego więcej. A rozmowa jest o hejcie i tutaj polecam kolejną rzecz.
Nie o hejcie, o depresji. Kontekst tego jest totalnie absurdalny. No, czyli co, no, yy, większość ludzi śmieje się z choroby? Bo do tego dochodzimy.
Znaczy nie, no ja, ja już rozumiem, o co chodzi, bo to jest ta, to, to, to kulawe nawiązanie, bo też pewnie, to jest pewnie adwokat diabła w tym momencie, ja dorabiam czegoś, o czym autor nie pomyślał, ale tu chodzi o te wszystkie, wiesz, panie u Austin, które są tak zmęczone życiem, że one muszą się przespać, że one mają migrenę i tak dalej. Co? No to są definicyjnie depresja, nie?
Pełna egzaltacja, no wybacz.
Tak, no to teraz dzielimy. Kolejna rzecz, terminologia, tak? Stosujemy poprawne terminy. Depresja czy egzaltacja? Kombinujemy dalej. Mamy różne, naprawdę różne teksty, ale najbardziej mnie przeraża to, co sami recenzenci, czy właściwie no, recen- pseudorecenzenci, bo no jednak to słowo powinno za- iść za jak- z jakimś rodzajem jednak honoryfikacji, odnoszą się do słowa krytyka. No przecież ja nie wiem, naprawdę wpisanie krytyka w YouTube'a na pewno da ci lepsze wyniki. Ja podejrzewam, że piąty czy ósmy u mnie na przykład wychodzi Hitchens. Momentalnie.
Żeby dobrze krytykować, trzeba jednak się wysilić. Trzeba znaleźć informacje, trzeba porównać. Jasne? Subiektywnie. No bo jednak na, na wszystko, co, co robimy, co czytamy, mamy jakiś ogląd przez własny pryzmat.
No marne, ale jednak. E, ale tak, słuchajcie, no działalność intelektualna, wysilcie mózgi, poszukajcie. Odnieście się do czegoś. Może ktoś już coś o tym napisał i może byłoby warto zwrócić uwagę, bo czasami przeczytanie czyjejś recenzji pozwala ci wypunktować, do czego, czego ty się odnosisz, zgodzić się albo nie. A w momencie, kiedy robisz to z ręki, bazując tylko na własnym doświadczeniu, no cóż, najczęściej wychodzi z tego chłam.
No tak, tu się zgodzę. Okej, jeszcze jedna kwestia. Jak już cholera jasna krytykujesz coś, albo stwierdzasz, że to jest powieść wychodząca poza ramy gatunku, to chociaż sprawdź te inne gatunki. Zerknij, poczytaj coś więcej niż jeden rodzaj literacki.
Wiesz, ja tak często mam, że jak dostaję książkę, sprawdzam na stronie wydawnictwa, w jakim gatunku oni to osadzili. To jest już jakby punkt wyjścia do tego, do dyskusji o tym, czy to rzeczywiście się w tym mieści, a jeszcze jakby, wiesz, znaleźć definicję danego gatunku i sprawdzić punkt po punkcie, co się w ten gatunek wpisuje, a potem odnieść się do książki, czy to rzeczywiście w tym było, to jakby rozwiązuje nam temat tego, czy z tego schematu wychodzi, czy nie.
No tak, okej. Dobra, uważam, że to jest podsumowanie właściwie.